Ej, człowieku, zabierz to, co ty kurwa robisz? Pojebany jesteś, ała! No zabierz to, kurwa, co ty robisz?
Jedzie.
Jeszcze jednak źle się czuję trochę.
Panowie, nie, niestety nie mogę tego zrobić. Zapraszam pana za mną.
Dzięki. Na razie, panowie. <laughs>
Mary, co tam słychać ogólnie?
A wszystko jak najbardziej.
Wróciłaś, widzę, do swojej fryzury.
Gangstery!
Bardzo dobrze.
A co on zrobił?
Nie mogę takiej informacji udzielić, panie obywatelu.
No ale no to my mu zapłacimy kaucję, spokojnie. Do domu
Nie, nie szkodzi, nie.
Mordo, rozjebałem ci dupę, a ty chcesz płacić za mnie kaucję?
Co?
Dupę rozjebałem ci młotkiem, Luciano, byku.
Niech pan wykorzysta prawo do milczenia, panie obywatelu.
A to ty wiesz, kto to jest?
Zobaczyłem.
Kurwa, skąd ty mnie kurwa w ogóle znasz?
Otworzę panu i
Z ryja cię kojarzę.
Tak.
To nieźle, kurwa.
tutaj z tyłu zapraszam.
Plakaty są z tobą w całym mieście, gwiazdorze.
Aha.
Słucham?
Tutaj. Stoisz. Stoisz.
No, pani wybaczy. Ale on jest nasz.
Kurwa, kto zajebał radiowóz? Byku, gdzie mnie wieziesz?
Się przekonasz zaraz.
Ale to przecież... Mordo, przecież ja mogę wyskoczyć. Samobójstwo zajebie.
Spróbuj.
No nie gadaj, że zamknąłeś drzwi z tyłu.
A co ty myślisz, kurwa, że z idiotą rozmawiasz? Dobra, mam tę kurwę, zaraz jeepka wysyłam.
Matkę twoją? Nie, nie ma jej w radiowozie. Wora mi na łeb zajebał. Ała, ciemno, ty co ty mi założyłeś?
Skarpetę, kurwa, starego na łeb.
Przecież się dogadamy, byku, kurwa, weź sobie...
No dogadamy się zaraz, byczku, dogadamy.
Dogadamy się?
No tak.
<laughs>
Miałeś kiedyś pluton egzekucyjny?
Nie.
No to kurwa, dzisiaj twój szczęśliwy dzień.
Pluton to taki <laughs> kurwa, taki film oglądałem.
Tak? No to kurwa, zajebiście.
Pluton to ulubiona flaszka twojego starego, ziomek. <laughs>
No jasne, jasne.
Pluton 15%, kurwa.
Orangutan.
Kurwa, nie widzę nic.
Dawaj go.
Małpa, to mnie normalnie, kurwa.
A, normalnie. Dobra, małpa.
Przejmujesz się jakimś bachołem.
Dawaj go, kurwa, do lodówy i tyle.
Ty, on ma...
No ale mi się nie chce, kurwa, czwarty raz komuś piłować zębów, no.
No ale najebał, kurwa, i to centralnie powiedział.
No to co robimy? Pluton egzekucyjny, kurwa, jak w 39.
No to dawaj go.
No ale to poczekaj, kurwa.
Dobra, uspokójcie się, co?
No nie, poczekaj, daj.
No zajebie go, kurwa.
Ogólnie twoja dupa została pobita, więc zostaw tutaj mistrza ceremonii.
Ale moja przyjaciółka.
Zaraz kurwa z nim sobie porozmawiamy. Co, czy ty wiesz w ogóle, do jakiej kobiety podbijasz?
Do jakiej? Przecież nie będzie mnie biła jakaś typiara z krzywymi zębami.
Jak?
No
Chodź,
Ale co ci kurwa
przecież...
chodź, bo jest śmiesznie.
złego powiedziała?
Najebała mi garści, człowieku, mówię, uspokój się, a ona dalej mnie.
Baba ci najebała?
No stary, bo coś tam powiedziałem, że ile za godzinę, no.
Kurwa, do mojej kobiety?
No przecież mam ogłoszenie podobne jest, człowieku, na pewnym portalu, mam w telefonie fotę, bo chciałem porównać, czy to nie ona.
No to zaraz się upewnimy, żeby ci się kurwa takie pomyłki już więcej nie zachodziły, co?
<laughs> Dobra, kurwa.
Bo do mojej kobiety...
Ej, panowie, ale ja nie widzę, z kim rozmawiam. No kurwa, to nie jest, wiecie. <clears throat>
Zaraz ci zdejmę ten worek, tylko wejdziemy do środka.
Nie musisz wiedzieć, gdzie jesteś.
On i tak nie będzie wiedział.
Nie ma powagi sytuacji z rozmową w worku na głowie.
A jest powaga sytuacji, czy tam rozmowy, kurwa, z chłopem, który leje kobiety? To
Czy jest to...
Ty?
Na powiedz mi...
niezły jesteś, kurwa.
A on nie przyjebał jej czasem z tego?
Z tego, z tego.
Z tego jej przyjebał?
A wiesz, co jest najlepsze?
Ty młotkiem dupie zajebałeś?
Najlepsze jest to, że ona sama mu to dała.
Jak mi to dała?
A jeszcze ci młotek dała.
Stefan z Łodzi, kurwa, młotkiem zajebałeś jej?
Nie, bo kwestia tego, oni
No, wyjebałem jej na kły, bo miała krzywe, no co?
na Carzona.
Zaraz ty będziesz miał krzywę, kurwo. No, no, no.
O, dobra, że żartuję, co ty, nie, dzisiaj kurwa 1 kwietnia.
No nie ruszaj się, kurwa.
Albo ty w ogóle nie będziesz miał zaraz zębów.
Ale ja się nie boję, wiesz, bo worek mam na głowie i nie wiem, czy jesteś groźny, czy nie.
Dobra, poczekajcie, weźmy go na dół po prostu.
Gadam.
Znaczy ja to jestem potulny, ale mój kolega tutaj zaraz, którego zobaczysz, to już nie jest taki potulny.
Małpa, krzycz.
Nie chce mi się kolejny raz torturować. Dajmy sobie spokój na tydzień z torturami, ale choćby z nim pogadać na dole, żeby mu ten worek zdjąć z łeba.
Te.
Panie Luciano, może na sekundkę tylko?
Małpa, mów głośniej, wiesz? Por favor.
Co jest?
Sorry, sorry.
Jest taka sytuacja, że tutaj nasi przyjaciele z Galaktyki zostali zaproszeni, a tu kolega ma dużo informacji.
Dobra, idź do przodu.
Do przodu!
Chmura.
Pozwoliłem sobie pozwolić mu zostać.
Chmura.
Czarny.
Chmura, noga do przodu, kurwa. Jedna, druga, zapierdalasz, dobrze.
No dobrze, to w sumie jest teren tego, Sergio, nie?
Dalej, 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 do przodu. Teraz w prawo, w prawo.
No.
Nie, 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 nie,
Super, kurwa. Jakbyś tak wykonywał polecenia, to byłbyś dobrym klapkiem.
Ja tylko panowie kurwa, Jasia, bo przecież kobiety nie będzie...
W prawo, przód. I teraz w prawo. Teraz delikatnie w prawo. I z rozbiegu.
Zobacz, co jest naprzeciwko.
Dobra, czekajcie, bo nie trafił. <laughs>
Dawaj, o!
O, jebany, dobrze.
Teraz na prawo. Na prawo. Na prawo.
Kurwa.
Na dół.
Kurwa, gramy w podchody tutaj.
W lewo.
Łeb mnie już, czeku, w ścianę zajebałem.
No i git.
<laughs> Tylko uważaj, żebyś się ze schodów nie spieprzył.
W lewo. W lewo.
Kurwa, nic nie widać. Ja pierdolę.
W lewo, w lewo.
W lewo na nawrotce, kurwa, jak stary wózkiem inwalidzkim pod Biedronką, no kurwa.
Ja pierdolę, panowie, zajebcie mnie już, bo ja nie dojdę, nie?
A, czyli chcesz umrzeć?
A kurwa, jebać to.
Lewo, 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 lewo. Lewo, Stefan, kurwa, nie w skrzynię. Ja, <laughs> dobra, poczekajcie.
On wie, gdzie iść chyba, widzę.
Tu kojarzę, że jednemu kolano łamane było ostatnio.
Co?
Co chłop pierdoli?
No kurwa, człowieku, przecież filmiki na telefonach ludzie oglądają na parkingach głównych.
Kurwa, dobra, drugi kurwa ten.
Nie.
Jak on był, ten wcześniejszy? Ten niezniszczalny, tytanowy? Jak on się nazywał, White?
Cappuccino.
<laughs> Dobra, kurwa, nie jest to śmieszne, chcecie mnie rozjebać, ja myślałem, że wy żartujecie, się dogadamy, a tu chuj, czuję, że będziecie mnie na hak wieszać, ta?
Kurwa, w końcu mają?
A to pomyślimy o tym.
Nie, nie, nie.
Chcemy po prostu porozmawiać, więc spokojnie. Idź sobie usiądź.
Dobra.
Przecież to, że sobie coś tam powyzywałeś, to nie będziemy cię od razu, kurwa, Bóg wie co, wyrywać ci głowy.
Ty, Sergio.
Ani nóg.
Kurwa, jak usiąść?
Ty, małpa.
Chuj, siadam, tak.
Co chcesz?
Nie chwaliłeś się, kurwa, że orła
Kurwa.
Halo.
macie, czy chuj wie co to jest. Jastrząb?
Siema, zajęty jestem.
Siadaj, dobra.
Szczura nawet mamy, wiesz, w wiaderku tutaj.
Dobra, siadaj.
Ale co...
Ty chyba też nie wiedziałeś, nie, że macie?
Znaczy...
O, zajebiście.
Nie no kurwa, chyba nie, czy nie jest adekwatny na szczura, nie?
Dobra, koleżko, bo ty też o mnie chyba... Skąd ty wiesz, jakie plakaty, powiedz mi?
Luciano?
No.
No kurwa.
Jak ja notowany nie jestem.
Ej, dobra, was jest za dużo, ja się boję rozmawiać.
No ale słuchaj, bo
Tu kolega z jakimś kijem stoi.
Sonia to moja kobieta życia, wiesz? A ty do niej źle podszedłeś. I źle się zachowałeś. Powiedz dlaczego to takie rzeczy robisz?
Nie lubię, jak ktoś mnie bije. <laughs>
A to czemu młotkiem bijesz żonę?
No pruła się do mnie, no.
No ale to podbiłeś do typiary, wyobraź sobie, pa, pa, pa.
Jak to się kurwa pruła?
Jest ofensywna, za bardzo ofensywna.
Do typiary, pokazał mu w telefonie jakąś stronę internetową i powiedział jej, czy to jest ta kurwa.
Temperament ognisty ma.
I pokazuje jej jakiś ten, to ona mu wyjebała.
Ty się dziwisz, kurwa? Ty się cieszysz, że ona się nie zabiła.
Wyjebała mu garść liści, a on jej młotkiem przypierdolił.
No ta, ale kurwa teksty ma takie jak typowy facet, nie? Ja myślałem, że to facet przez chwilę. Taka ofensywna baba, że chuj, no człowieku rozjebać
Ja pierdolę.
No i bardzo dobrze, przynajmniej, kurwa, kobieta ma większe jaja niż większość tutaj facetów w tym mieście.
mnie chciała. Tak.
I to jest jeszcze moja kobieta.
O, ale to chodzi o to, że ona przejmuje jaja w twoim związku?
Wiesz co? Wiesz co?
No.
To jest twarda kobieta, więc czasami może.
Mhm. No, <clears throat> nie była tak twarda, by <laughs> nie bolał jej młotek, nie? No taka twarda nie jest, wiesz, młotek dał radę.
Dobra, kurwa, tu pośmiechujki pod śmiechujkami. Sprawa jest jasna. Albo, kurwa, nawrócisz się, grzecznie panią przeprosisz, z kwiateczkami, z prezencikiem, kurwa, na święta.
I dla mnie będzie spoko. Dla mnie nie będzie problemu. A jak nie, to pójdziesz do wora i do piachu.
Mówisz?
A ja mu te jedyneczki wybił, senior.
Ale co, po co grozić? No po co grozić od razu?
Stary, Te jedynki to już są plastikowe, nie? Nie ma co wybijać. No kurwa, a gdzie jest ta pani? Żyje w ogóle?
No przyjebałeś jej młotkiem, szpitala nie wychodzi, nie?
Miejmy nadzieję, bo jak nie żyje, to ujujujuj.
Ale w plecy, nie?
Gdzie to było?
Tak, Nie no, to bardzo
No dobra, no.
Nie, no to-
humanitarnie.
Ja
No humanitarnie w chuj. Poskładali ją?
Zaraz się dowiem.
Panie White, bo to jest ten pan, co już na Carzonie robi problemy.
No tak, wiem.
No to już swoją stronę. Najpierw rozwiążmy jedno, a potem wpierdol za drugie.
Cześć Bela, wszystko
Znaczy nie, tam to już było wyjaśnione, wiesz?
Ej, nie umiem odgrywać jeszcze takich akcji.
No, to nie sadzę.
Dopiero się uczę.
Przyjedź na Playboya, bo tutaj mamy tego decydenta. No nie no, chciałbym, żeby cię przeprosił grzecznie.
Ej, kurwa, macie kwiaty?
Albo zaraz ci wyślę kogoś, żeby przyjechał po ciebie.
No kurwa, dzisiaj akurat nie wziąłem do kieszeni.
Niech ktoś po Sonię pojedzie pod szpital.
Tiger, schowaj tego baseballa.
Panie Luciano, jakie żona lubi kwiaty? Trzeba coś zorganizować.
No i rozmawiamy, już teraz rozmawiamy jak faceci.
Musisz zorganizować piękne przeprosiny, nie?
Dobra, co tu robi kurwa ten gołąb?
Właśnie, to jest chyba orzeł.
Kurwa kaczka, chuj wie co to jest.
To miał być ratunek dla mnie, nie? Ten gołąb.
Chciałeś na nim wylecieć?
No miałem wypierdolić na nim w ciepłe kraje.
Dawaj go na rosół, kurwa.
Słuchaj, sprawa jest taka.
Odejdź kurwa, bo...
Ale...
Carzon jest moją włością.
Co, Carzon?
Carzon, ja jestem właścicielem Carzona. Takim cichym inwestorem.
Dobra, gdzie jest ten gołąb jebany?
Zajebałeś go, trzymasz go.
Jest to teren, gdzie ma być spokojnie i grzecznie.
O, mam go w ręce.
Ej, niech pani Soni da gołębia.
Co jest kurwa?
Luka, wydziobiłem mu oko?
Ej, człowieku, zabierz to, co ty kurwa robisz? Pojebany jesteś, ała!
Zobacz.
No zabierz to, kurwa, co ty robisz?
Jedzie ktoś po ten szpital?
Jak będziesz w Carzonie robił dymy, kurwa, to ten orzeł ci kurwa wleci do dupy, czaisz?
Dobra.
Nie wypierdalaj, człowieku. Ej, pojebani jesteście, kurwa. Nie bałem się takich sprzętów, jakie macie, a tu, człowieku, przystawiasz mi do jaj jakiegoś dziobaka jebanego i co ty? Chciałeś, żeby mi wydubał?
Ale do kogo kurwa w ogóle ten ptak należy?
Dobra, a powiedz mi, a skąd wiedziałeś, że tu jest taka miejscowa i skąd wiedziałeś, jakie to są sprzęty?
Już jest mój.
Z filmików mówił.
Przecież nie wiedziałem. No, słuchaj, stoję na głównym, a Many pokazuje filmik, jak tu kurwa strzelają w te czerwone butelki. Chłop się kurwa pali, spalić się nie może. Chuj wie o to, co tam chodziło, jakiś naćpany był, kolana mu łamali, nic nie działało.
To co teraz ty będziesz?
Trochę złapałem inspirację od gościa, ta, i pomyślałem, że będę twardzielem, ale jak żeś tego ptaka tu mi przystawił, no to zrezygnowałem, nie?
Ale wiesz, że to takie filmiki to jakieś są podróbki, to się naprawdę nie wydarzyło.
No też myślałem, że to jakiś kurwa aktor właśnie.
No to są aktorzy, no gdzie kurwa miejsca mogą być podobne, ale no wiesz, tak na przyszłość raczej no z takich filmików kurwa no nie wierz im, nie? Nie bierz ich do siebie.
Tak, bo to się umywa, tutaj na spokojnie sprawa załatwiana, a tam to widać było, tam było tyle agresji, tam to coś, to musiało być udawane.
Bo to nagrywają kurwa jakieś pizdy z YouTube'a, wiesz o co chodzi?
Aha, a co to? YouTube'a?
Tutaj, no takie platforma dla idiotów.
<laughs> Kumam. To takie miejsce, z którego każdy spierdala. Słyszałem coś o tym.
Tak. Każdy szanujący się gangster stamtąd wypierdolił.
Mhm. Panowie, ale powiem szczerze, <clears throat> kajdaneczki któryś mi tak zajebał sztywniutko, że nie wiem, odciski będą miesiąc.
No to Mary ci, policjantka zacisnęła te kajdanki, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę.
Tylko jej nie to kurwa.
Aha. Nie, była w porządku. Wasza znajoma, nie?
No niekoniecznie.
Dużo ludzi znamy.
Ej, ale kurwa, krępuje się, jak tak patrzycie na mnie, kurwa, w 5, 6, 7.
A spokojnie, zaraz może to może być 30.
O, ogłuchłem na chwilę. Co się stało?
No nic, mówi, że krępuje się, że na niego patrzymy w czwórkę.
Gołąb.
A to może wszystkich tutaj weźmiemy.
No to może by zawołać wszystkich chłopaków.
No tak, jeszcze sobie wyjmijcie coś ze spodni i ten.
Poczekaj, ja ci przyprowadzę naszych kolegów, kurwa, z takiej fajnej dzielnicy.
<laughs>
A to weź przyprowadź.
Oni mają bardzo fajne te sposoby.
To ja też resztę zawołam, co niech to sobie wejdą.
No zawołaj.
Chodźcie wszyscy do tego.
Tylko słuchaj, ty siedzisz i jesteś zakuty, więc jak mówisz, żeby ktoś coś wyciągnął, to raczej to będzie niezbyt korzystne dla ciebie, nie?
Tutaj na dół, wszyscy, wszyscy. Tak, wszyscy, dosłownie wszyscy. Bo pan mówi, że za mało osób jest, wiesz?
Bekę kręcę, wariacie. Ja się wychowywałem, dwóch braci starszych mam, już widziałem takie rzeczy.
Ale jakie rzeczy?
Ta, dobra, nieważne.
Opowiedz troszkę. Ale nie, no nie krępuj się, weź opowiedz, proszę, stary.
Nie, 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 kolego, ale nie podkręcaj mnie, Lucek.
No nie, no bo to ciekawe może być.
Ty, Lucuś, weź się uspokój.
No nie, no nie uspokoję się, wiesz?
Ej, mogę mu jednego, szefie, mogę mu jednego, kurwa, za te słowa.
A zostaw, <laughs> przyjemniaczek jest, no.
Kurwa. Nie, jest przyjemniaczek, ale kurwa tak szczeka, że ja pierdolę.
Kolego Luciano, ja bym ogólnie z tym twoim wariatem z baseballem, z Irokezem, to bym wyjebał z nim na solówkę, bo on jakiś taki
Pan mówi, że to za mało osób.
No.
kozak jest.
Ale cojones ma.
Ci najebie zaraz.
Ale nie wiem, czy uznajecie takie rozwiązanie konfliktu w ogóle.
No wiesz, dla osób, które nie
To nie jest ten, co...
No.
biją kobiet, to może.
Aha.
No to z kijem, kolega może być z kijem. Jak ja byłem z młotkiem, to kolega może być z kijem.
Może ty się będziesz bił z tym gołębiem.
A z tym.
O kurwa, gołąb.
O tyle ci mogę, kurwa, na ten moment.
O, jest gwiazdeczka nasza z tyłu.
Co tu jest kurwa tyle krwi na ziemi?
A nie interesuj się.
A to mój gabinet.
Cało.
Jak chcesz, to mogę tam przy twoich zębach coś porobić.
Bo koledze było nas za dużo i się krępował.
Ale rozumiem, kurwa, że przyszliście wszyscy mi coś zaśpiewać, tak?
Tak, kolendy.
No to słucham. No to słucham.
Dobra, bo To może nie pajacujmy.
Dobra. Soniu, podejdź tu.
Przejdźmy do sedna.
Więc mówię, nie będziesz miał tutaj problemu z nikim. Wystarczy, że grzecznie panią przeprosisz, zrozumiesz, że tak się nie robi, że to jest moja kobieta i Carzon to moje włości. I nie będzie problemu. Pójdziesz, będziesz szczęśliwy, twoje życie będzie szczęśliwe.
Szypowa chce mu z baseballa pierdolnąć raz?
Ale Luciano, nadal nie mamy kwiatów.
Ta, Tiger podkrętkę puścił już.
To nie wiem.
W spokoju,
O, to ty jej może kolendę zaśpiewasz.
Tego ptaka mogę jej dać.
Ale zaśpiewasz jej kolendę?
Kolendę?
O jakim on ptak?
Tak.
Tam gołąb chodzi.
Z tyłu gołąb jest.
A, dobra.
Nie wiem, stary, czy kolendę będę śpiewać tutaj przy wszystkich.
Coś innego.
Co?
Wiesz co?
Ale tam cisza, poproszę na chwilę ustalić coś chcemy. Sonia, podejdziesz tu?
Ej, śpiewać im tą kolendę, czy nie?
Że kurwa
Śpiewać im kolendę?
On ma go na ramieniu.
Zapierdolić im kolendę?
Znów go nosi?
Po pierwsze, jak żona ma na imię?
Żona ma na imię Sonia, znaczy jeszcze nie żona, ale moja kobieta życia.
Sonia, pozdrów Daniela.
Co?
Co?
Nie, nic, tak mi się coś.
O co tu chodzi?
Właśnie nie wiem.
Ale ja też nie wiem.
Kogo?
Jakiego
Ja chyba zrozumiałem. Przekaz, kurwa. Kiedyś taki serial oglądałem, Świat według Bundy, kurwa, i tam był taki Daniel, Sonia, Gosia.
A.
No to co masz do powiedzenia?
Sonia, przepraszam cię. Kupię ci coś. Na święta. <laughs>
Ale jakoś mnie to nie przekonuje.
Mnie tym bardziej.
Niech śpiewa.
Powiedział przecież.
No dobra, Sonia, chodź tutaj.
Od serca.
Chodź tutaj, dam ci cmoka. <laughs> Luca się nie obrazi. Jeszcze se skórę strzepie.
Dobra, ale to już bez żartów teraz przejdźmy, nie?
Tiger, daj tego baseballa.
Bez żartów. Bo się zaczyna robić.
Dobra, słuchaj.
Żartowałem, no człowieku Luca. Ale co ty, człowieku, wystawiasz tu jakiegoś gana, kurwa, ała!
Ej, człowieku.
Spokojnie, spokojnie. Ten pistolet strzela tylko 10 nabojów na sekundę.
Balasi, wychodzimy.
Dobra, idę stąd.
Nie marnujemy czasu.
Sonia, przepraszam cię. Sonia, słyszysz? Sorry, I'm sorry very much, Sonia.
Kurwa, no nie przyda mi się Tiger, no widzisz.
A czy cię to śmieszy?
Co mnie śmieszy?
Do obrony może szefowa sobie
No to całe przeprosiny.
Dobra, Tiger, kurwa.
Śmieszy mnie ten ptak na ramieniu tego typa, bo mu nasrał na garnitur, kurwa.
No to w sumie śmieszne jest, no.
Fajnie, fajnie, ale kurwa, trochę szacunku. Przyjechałem się spotkać, a nie patrzę jak pionka kurwa torturuje.
No właśnie.
Czy nasrał mu?
No i pytanie, Sonia.
Dobra, zajebałem.
Sonia, wybaczysz mi?
Przeprosiny.
Tak już mało szczere, niech już będą.
Po prostu zachowuj się na karzonie i nigdy nie będziesz tu miał problemów z nami. Proste, nie?
Tak, dobra. Ale kurwa jest stres, nie no już. Idziemy stąd? Mogę stąd iść?
No wywieźcie go.
Jak wywieźcie go?
Ale w miejsce, nie do lasu, spokojnie, wywieźcie go Na miasto.
Na cmentarz?
No.
Ta, z workiem na głowie na miasto. Dobra, Luciano, tak się z tobą jest dogadywać. Zajebiście.
No na parking jeszcze cię zawieziemy, słuchaj.
Ten na cmentarzu?
Dajcie mu kebaba z pranka czy coś, żeby ten zjadł se coś po drodze.
Ci poszli?
O kurwa, to nieźle.
To ładnie. A to już wiem, co to lodówka.
No. Luca, wesołych świąt.
A dziękuję wzajemnie.
<laughs>
Co chcesz pod choinkę?
Sonię.
O, to wracamy.
Ale nie taką Sonię. Co, ty jesteś pijany?
To jaką Sonię?
Ty pochopnie podejmujesz decyzję. Ta, taką magiczną.
Ja pierdolę. Nieźle cygan, co?
Co ma za ptaka w ogóle?
Ty, Lucek, jakbyś miał zły dzień, to byś miał diebał, coś czuję.
No, masz rację, wiesz?
Masz rację.
Ma taką tendencję, że zwierzęta go
No i się kurwa chyba tak nie uda.
No to chciałeś mnie w autobus pierdolnąć?
No chciałem cię wysłać, żebyś sobie już pojechał. Dobra, poczekaj, ściągnę ci worek.
Kręć bekę, chociaż śmiesznie. No ja tylko to potrafię, kręcić bekę, no tak naprawdę, powiem wam szczerze.
Jesteś rozkuty?
Tak jest, jestem chyba. Jest okej.
No, to na razie.
Cześć. Tak mi zajebali, kurwa, nie? Z czym ja pójdę do roboty teraz? Dobry?